Do pierwszego konkursu pięćdziesiątego ósmego turnieju czterech skoczni nie zakwalifikował się Kamil Stoch. Na Schattenbergschanze zobaczymy trzech Polaków: Adama Małysza, Stefana Hulę i Krzysztofa Miętusa.
Walkę z wiatrem przegrał Kamil Stoch i on jako jedyny z Polaków konkurs obejrzy w telewizji.
No, zupełnie nieudany występ w Oberstdorfie, przepadł w kwalifikacjach, skakał w bardzo trudnych warunkach. Tutaj sto dwanaście, sto dwadzieścia i pół, sto siedemnaście, ale sto dwadzieścia siedem i pół metra potrafił pofrunąć Kamil Stoch w serii próbnej. Czy powtórzy ten skok teraz w zawodach w pierwszej serii? Pięknie daleko, brawo Kamil! W granicach stu trzydziestu metrów o takie skoki właśnie chodzi. Kamil Stoch, sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, brawo, brawo, brawo Kamil. Oj, teraz co zrobi Björn Einar Rumoren? Jak skakał tutaj Romoren, skacze w miarę równo. Wczoraj w seriach próbnych sto dwadzieścia osiem i pół, sto dwadzieścia sześć i pół, sto dwadzieścia pięć i pół w kwalifikacjach, sto dwadzieścia dziewięć i pół dzisiaj w serii próbnej. Piękny skok, najlepszy skok w Garmisch-Partenkirchen do tej pory oddał Kamil Stoch. Właśnie ten palec skierowany ku górze pokazuje, o to chodzi. Mówił wczoraj, że nie za bardzo wychodzi mu to odbicie tutaj na tym progu, że nie rozjeżdża tego odbicia do końca Kamil Stoch. Teraz myślę, wszystko zagrało tak jak należy. I cztery dziesiąte punktu widzą Państwo w tej chwili Simon Ammann na miejscu piątym jako pierwszy z najlepszych przegranych. A jest także Kamil Stoch na miejscu czternastym, Adam Małysz na miejscu jedenastym. No i to dwóch naszych reprezentantów, jakich zobaczymy. Adam Małysz ex aequo z Jakubem Jandą. Adam Małysz traci piętnaście i dziewięć dziesiątych punktu do Gregora Schlierenzauera, a do trzeciego miejsca no też trochę, bowiem trzynaście czy też czternaście i dwie dziesiąte punktu. Serii jeszcze ma czas. A to Kamil Stoch. Pięknie, ładnie, daleko pofrunął Kamil Stoch. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra w pierwszej serii. Oby równie daleko, równie mocno odbił się w tej serii finałowej. sto trzydzieści trzy metry potrzebuje Kamil Stoch do tego, by objąć prowadzenie. Nie tym razem jednak. Ach, nie o taki skok chodziło. sto dwadzieścia pięć metrów zaledwie. A więc nie będzie dobrego miejsca. Mając tutaj na myśli Kamila Stocha, myślę o miejsce w pierwszej piętnastce, bowiem tym skokiem niestety spadnie w klasyfikacji dzisiejszego konkursu reprezentant Polski. Za chwilę Łukasz Müller, Jakub Janda i Adam Małysz. Zobaczmy, jest dopiero dziesiąty.
Kamil Stoch, a więc w najgorszym wypadku może być dwudziesty czwarty. Że da z siebie wszystko. Oto oficjalna klasyfikacja dzisiejszego konkursu. Schlierenzauer przed Loitzlem i Amanem. Pierwsza trójka, znowu trzeci z Austriaków w pierwszej czwórce Andreas Kofler na miejscu czwartym. Jakobsen i Janne Ahonen na miejscu szóstym. Adam Małysz, to o czym wspominałem, na miejscu jedenastym. Myślę, dobry występ naszego reprezentanta w dzisiejszym konkursie. Dwa dobre, równe, dalekie skoki. Widzą Państwo sto dwadzieścia osiem i pół i sto trzydzieści dwa metry. Kolejni zawodnicy Kasai, Janda na czternastym, Oli, Pascal Bodmer, Michael Neumayer, Emanuel Schedal na miejscu osiemnastym. Kolejna klasyfikacja, dwudziesty trzeci Kamil Stoch w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Adam Małysz w tej chwili z dziesiątego przesunął się na ósme miejsce. Wzdłuż zeskoku, szczególnie tutaj na sześćdziesiątym piątym metrze, poruszają się w kierunku góry. To dobrze, bo na belce startowej już na rozbiegu Kamil Stoch. Przypomnę, sto dwadzieścia siedem metrów Kamila Stocha w serii kwalifikacyjnej i trzecie miejsce. Ach, teraz zabrakło, zabrakło troszeczkę tych metrów. No szkoda, szkoda, że zaledwie sto szesnaście i pół metra. To tyle, ile Manuel Fettner, który jest w tej chwili na miejscu ósmym. To oczywiście jest pewne miejsce w serii finałowej, no ale liczyliśmy na nieco lepszy, nieco dłuższy, nieco dalszy skok Kamila Stocha. sto szesnaście i pół metra. Podczas kwalifikacji ten wiatr pod narty był zdecydowanie silniejszy. No wówczas skoczkowie potrafili to wykorzystać, wówczas niosło ich daleko. Dodatkowo, przypomnę, ruszali z trzynastej platformy startowej. Teraz konkurs po pierwsze z dziesiątej platformy, a więc niższe prędkości na progu, a do tego wiatru zupełnie nie ma, więc Gregor Schlierenzauer pięć i dwie dziesiąte punktu za nim Simon Ammann, następnie sześć punktów Martin Koch, Ahonen, Jakobsen, Kofler na miejscu szóstym. Andreas Kofler traci osiem i siedem dziesiątych punktu do Gregora Schlierenzauera. Strasznie ciasno jest w przedziale od szóstego do trzeciego miejsca. Niewielkie różnice punktowe. Adam Małysz na miejscu siódmym. Widzą Państwo, Adam traci trzynaście i siedem dziesiątych punktu, to o czym wspominałem, około siedmiu ośmiu metrów do Gregora Schlierenzauera. Kolejne miejsca, Björn Einar Rumoren na miejscu osiemnastym. Niespodzianka, Mario Innauer i Michael Hayböck na miejscach czternaście piętnaście. Znakomity skok młodych Austriaków. Kamil Stoch, drugi z naszych reprezentantów, którego zobaczymy w serii finałowej na miejscu dwudziestym czwartym. Przypomnę, sto szesnaście i pół metra w pierwszej serii. Znakomicie poradził sobie Kamil Stoch w kwalifikacjach, ale to już historia. Teraz trzeba oddać dobry skok, trzeba pofrunąć daleko. Ładnie, dobrze w granicach stu dwudziestu metrów Kamil Stoch.
A więc najdłuższa sto osiemnaście i pół, półtora metra przed punktem K. Wylądował reprezentant Polski, to oczywiście pozwoli mu w tej chwili objąć prowadzenie. No ale nie jest zadowolony Kamil Stoch z tego skoku. Pewnie chciałby było dalej. Jest ta forma równa u Kamila. No, skacze, ma powtarzalnie bardzo w granicach tej piętnastki w Pucharze Świata. Tak jak Adam Małysz skacze mniej więcej równo w granicach miejsca sześć, osiem do dwunastu. Zdarzają się oczywiście wypadki przy pracy, kiedy zajmują zawodnicy gorsze miejsca. O osiem i pół punktu, no, widzieli Państwo spóźniony skok. Zrezygnowany troszeczkę Kamil Stoch, nic dziwnego, liczył na pewno na, liczył pewnie na dużo więcej. W ciągu jest tej pierwszej dziewiątce. Na razie jednak wynik dzisiejszych zawodów. Schlieri, Ammann, Janne Ahonen, Andreas Kofler, Anders Jakobsen i Wolfgang Loitzl to pierwsza szóstka. Adam Małysz na miejscu siódmym. Brawo Adam, dobry występ w dzisiejszych zawodach. Dwa dobre skoki, sto dwadzieścia trzy i pół i sto osiemnaście metrów, szczególnie ten drugi naprawdę znakomicie. Jest pierwsza dziesiątka. Kolejny z naszych reprezentantów. Za moment powinniśmy zobaczyć Kamila Stocha. Martin Koch na miejscu osiemnastym, Kamil Stoch na miejscu dziewiętnastym. A więc myślę, chyba nikt się nie nudził dzisiaj. Hlawa, a więc jest starszym zawodnikiem od Kamila Stocha. W tym roku piętnasty był Łukasz Chlawa w Oberstdorfie, dwudziesty siódmy w Garmisch, trzydziesty pierwszy w Innsbrucku. No i Kamil Stoch. Jeszcze sprawdzenie ostatnie, to już taki odruch bardziej u zawodników, oni tego nie kontrolują do końca, ten sprawdzenie sprzętu. Przypomnijmy, sto dziewiętnaście i pół metra skoczył reprezentant Czech i Kamil na rozbiegu. No nie.
No, wyraźnie, wyraźnie spóźnił ten skok. Było widać, jak te narty mu wręcz tam opadły gdzieś na dół, za, tu za krawędzią progu skoczni. Tor lotu natychmiast się obniżył i, i, i w sumie ten skok był gdzieś w granicach tego, który oddał Hlawa.
O, teraz sto szesnaście i pół metra, więc trzy metry bliżej od reprezentanta Czech skoczył Kamil.
Ale, ale, ale jest to krócej, tak.
Dużo niższe też noty za styl niestety ma nasz reprezentant. No i cóż, dopiero czternaste w tej chwili miejsce Kamila Stocha. Przegrał rywalizację w parze i nie ma go też w gronie tych najlepszych przegranych.
No szkoda,
No i drodzy Państwo, za moment klasyfikacja pierwszej serii.
szkoda.
No a my zobaczmy, jak wygląda klasyfikacja turnieju czterech skoczni. No, Simon Ammann prowadzi, Janne Ahonen na miejscu drugim, Thomas Morgenstern na miejscu trzecim. W tej chwili to jest klasyfikacja pierwszej rundy, ale niezwykle ciekawie jest W klasyfikacji turnieju czterech skoczni osiemset dziewięćdziesiąt cztery i dziewięć dziesiątych punktu ma Andreas Kofler, Janne Ahonen osiemset osiemdziesiąt dwa. No nie pozwoli sobie już wydrzeć.
dwanaście przecinek osiem punkta, punktu.
dwanaście osiem punktu to jest siedem metrów.
Tak, ale, ale, kole, ale punkt dalej już jest Ammann.
sześć metrów.
A Schlierenzauer za Ammannem, tak.
Tak, a więc w tej chwili w tej chwili ta, to podium przedstawia się w sposób następujący. Podium turnieju czterech skoczni. Andreas Kofler by wygrywał, Janne Ahonen byłby na miejscu drugim, Simon Ammann byłby na miejscu trzecim. Tylko punkt za Janne Ahonenem jest Simon Ammann i Simon Ammann traci trzynaście i osiem dziesiątych punktu do Andreasa Koflera. Wydaje mi się, że jest to nie do odrobienia w jednym skoku.
Natomiast Adam Małysz jest na miejscu siódmym w tej chwili. Za nim Bodmer, pięć punktów. Na dziewiątym miejscu Jakobsen, dziesięć punktów za Adamem. I Koch na dziesiątym miejscu, też dziesięć punktów za Adamem.
Tak więc niezwykle ciekawie zapowiada się ta seria finałowa z udziałem dwóch naszych reprezentantów, Adamem Małyszem i Stefanem Hulą.